Hej, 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 siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades, witam w kolejnym odcinku z Game Dev Tycoona i dobra, widzę, że tutaj nasz World of Warcraft się właśnie sprzedaje i to całkiem nieźle. Mamy 8 milionów zapasu, więc myślę, że możemy dalej rozwijać naszą firmę. Coraz więcej na targach G3 wpada do nas osób i no nie powiem, bo fanów mamy coraz więcej i to jest mega, to jest mega. Tylko dalej chyba będziemy na tych kontraktach jechali od tych kolegów naszych. Dobra, teraz tak. Może szkolenie jakieś faktycznie zrobimy, na przykład tobie podbijmy design, tak? No i wam nic już nie damy więcej. Więcej wam nic nie damy. Stwórzmy własny silnik. Co my tu mamy? No właśnie to się zastanawiałem, nie? Czy to ma jakiś wpływ na to, ale mi się wydaje, że nie, bo ostatecznie przecież zaznaczamy tylko jedną z tych opcji. Dobra, znajdź wydawcę. Znajdźmy wydawcę, zobaczmy, co to jest. Komedia, strategia. Dobra, nieważne. Historia alternatywna RPG. Co my tu mamy? Dowolny temat, akcja na siódemkę. Okej, i dowolny temat RPG i to jest ostatni, więc weźmy może sobie dowolny temat i akcję. Zobaczymy, czy damy radę tak naprawdę zrobić taką grę. Możemy wybrać kolejny gatunek, ale wybierzmy wojnę i to będzie Call of Duty. Tak, wybieramy najnowszy silnik oczywiście i zaczynajmy tworzyć. Oczywiście na najnowszej grafice to musimy stworzyć. I zaraz, aha, bo nasza postać się uczy jeszcze. Aj, nie pomyślałem o tym. Liniowa fabuła może nie. Nie no, fajnie byłoby mieć proste scenki ten. Samouczek, większa satysfakcja, rozwój postaci. Myślę, że tak może być, że takie ustawienie nie jest najgorsze. Niech tworzą nam, no dużo w technologię leci, w design troszeczkę mniej, no ale to się zmieni, tak no oczywiście to zależy od naszych też postaci, jak u nich jest z designem i tak dalej. Dialogi kompletnie wywalamy, projektowanie poziomów jak na najwyższym poziomie dajemy. I tak, zacznijmy tak tworzyć, zobaczymy, Hadesiak, ty się kończ tam uczyć, bo twój design się zaraz nam przyda. Dokładnie tak, zaczął tworzyć, no może dlatego ucierpieć ta gra, ponieważ no nie poczekałem, aż moja postać skończy się, wiecie, nie poczekałem, aż moja postać skończy tą naukę, nie? Projektowanie świata...
Nie wiem jeszcze o co chodzi z tymi procentami, może kiedyś się dowiem, nie? Patrzcie, bardzo popularna ostatnio jest akcja. Po prostu coś ślicznego. Dobra, wybierzmy, żeby były reklamy w czasopismach. I stworzymy to, okej, w 1 200 000, ale my sami ją wydawaliśmy z tego co pamiętam, więc nie ma co się spinać o to. Dobra, mamy jakiś rozgłos nawet większy. Chociaż my teoretycznie nie powinniśmy rozgłaszać tej gry, ponieważ no, my nie jesteśmy wydawcami, to powinno być, że wydawca, ej, patrzcie, to jest nowa gra, która będzie na pewno świetna, bo my ją wydajemy. Tak, a później wychodzi na to, że robili same Tetrisy przez 5 lat, nie? No tak mogło być, nie? Dobra, niech jeszcze trochę podrasują tą grę, może jeszcze coś Co to jest? Games... <laughs> Boże, co ci twórcy wymyślają? Boże, jak to wygląda komicznie. Dobra, zakończmy. Nowy rekord w technologii mamy na pewno i żaden z pracowników na szczęście jeszcze nie odkrył tego, nie? Co mamy? Podstawowa fizyka, zapis w chmurze, wsparcie modyfikacji, zaawansowane scenki przerywnikowe, grafika 2DV5. Okej, czyli mnóstwo tych rzeczy nam przyszło. Na pewno weźmiemy wsparcie modyfikacji, ponieważ wiem, że ludzie lubią się bawić takimi smaczkami. Pierwsze recenzje, no przy tej dziesiąteczce stoi. Pięknie, czyli będziemy na pewno mieli siódemeczkę. Gra po prostu wyszła nam, więc myślę, że odniesie fenomenalną sprzedaż. Więc będziemy dużo, dużo, dużo na plusie. Słyszę, co? A, no tak, dobra. Easy, już wiem. Szkolenia, kolego. Kolego mój sympatyczny, bo ty jesteś gównem. Tak to powiem, ty jesteś gównem. I tobie trzeba rozwinąć cokolwiek, bo ty jesteś, no, po prostu jesteś, bo jesteś tutaj, nie? Chociaż nie wiem, czy nie warto byłoby raczej cię zwolnić i zatrudnić nowego pracownika. Tak, zwolnijmy cię. Ale tak, chcemy cię zwolnić, znajdziemy... Czekajcie, bo ja muszę tak zobaczyć... Chciałbym zobaczyć, czy mam tu listę pracowników jakąś. Lista pracowników. My tu mamy design ostro, technologię i design. Czyli złożony algorytm i dajmy na to 900 tysięcy na wyszukanie tego pracownika. Dalej nie mogę z tej konsoli. Boże, to jest piłka. <laughs> To jest po prostu piłka i takie, to spoko. Dobra, okej. Okej, co my mamy tutaj?
Okej, szkolenia. <clears throat> Oczywiście damy... <clears throat> Oj, wybaczcie. Damy szkolenie mu. A co my mamy? Firma Lemon Games znów nas zaskoczyła bardzo przyjemną grą. Postacie sterowane przez komputer są w tej grze tak niesamowicie przekonujące, że niejednokrotnie łapiemy się na rozmawianiu się... Co? Łapiemy się na rozmawianiu z nimi. Gra Call of Duty naprawdę zasługuje na pierwsze miejsce. Okej, to dobrze. To dobrze, ja się cieszę. Muszę coś zobaczyć jeszcze. Okej. Serio? Ja na was wydałem tyle? Naprawdę? Okej, nie skupiamy się na złożonych algorytmach, okej? Dobrze, więc zatrudnimy pracownika po demie i damy na to tylko 100 tysięcy. Gówno się do nas zgłosiło, tak to powiem. Gówno się do nas zgłosiło, więc nie mam zamiaru się w tym bawić. Tak, zaraz stworzymy nowy silnik ogólnie. Ta grafika by się przydała. Jak ja tak sobie teraz myślę. Ciebie chcę, kolego. I chciałbym cię przeszkolić. Okej, będziesz nowym pracownikiem naszym. Naprawdę to odniosło wielki sukces. Nie powiem. Ciebie nie mogę wysłać na urlop, więc nawet nie myśl o tym. Nie, nie, nie myśl o tym. A nie, nie, nie. Co to jest? Szefie, nasza firma radzi sobie całkiem nieźle pod twoimi rządami. Wydaje mi się jednak, że najwyższy czas, by przenieść firmę z parku technologicznego do nowego budynku. Co? 8 milionów? Uuu. To jest ryzyko. To jest ryzyko, którego jestem w stanie się podjąć. Czyli mamy coś jeszcze więcej, widzę. Wow. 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 A nie, chujowe. <laughs> Cześć, właśnie dowiedzieliśmy się, że otworzyliście nowe biuro niedaleko naszego uniwersytetu. Zamierzamy wystartować ze specjalnym kursem projektowania gier i przydałaby nam się pomoc. Niestety nie możemy zaoferować wam żadnego wynagrodzenia finansowego, ale sądzę, że dzięki nauczaniu studentów będziecie mogli udoskonalić własne umiejętności. Czyli co jest dostępne? Naucz się i graj.
Okej, czyli spoko. Czekaj, bo ty tutaj, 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 nie, ciebie na urlop nie wysyłamy jeszcze, ale po 3 monitory mają. No nieźle, dobra, teraz tak, <laughs> stwórz własny silnik. Zapis muszę, że wsparcie modyfikacji, osiągnięcia dodamy. Okej. Tak szczerze, dajmy te silniki, zróbmy to na fullu, nie? Okej, i musimy zaraz wydać grę. Po krótkim... Mówię to... Aha. Okej. Potrzebujesz specjalisty od designu, aby otworzyć dział badań i rozwoju. Możesz kogoś wyszkolić na specjalistę poprzez menu szkolenia, ale ta opcja jest dostępna dopiero, gdy twój pracownik ma określony poziom umiejętności designu. Możesz też szkolić specjalistów od technologii, którzy przydadzą się później. Okej. Okej, czyli interesujące, nie powiem, zaintrygowało mnie to. W ogóle patrzcie, jakie te nawiązania, tu mamy Super Meat Boy, to ze Speedrunnersa, to jest chyba grzybek z Mario, a dalej nie znam. Ale w ogóle wow, mega, chociaż to biuro jest takie puste. Co to jest? Duże zlecenia odblokowano. Okej, czyli musimy. 12 milionów zarobiłem na tym. Coś pięknego. Dobra, twórzcie mi ten silnik. Stwórzcie mi ten silnik, a zaraz my się weźmiemy za robotę kolejnego arcydzieła. Tak, dokładnie, kolejnego arcydzieła, które no musimy odbić się z pieniędzmi. Mogłem tam zostać i później się przenieść, ale jednak się połasiłem. Okej, ale dobrze trafiłem z tą akcją, naprawdę dobrze, dobrze, dobrze trafiłem. Znajdź zlecenia, w ogóle zobaczmy, jakie tu zlecenia nam chcą. Okej. Okej. Może stwórzmy jeszcze... Poszukajmy pracowników. Stwórzmy sequel jakiś. Albo nie, poszukajmy wydawcy jakiegoś może. Wampiry, dowolny gatunek, polityka, średniowiecze i dowolny gatunek. Tym się zajmiemy. Tym się dzisiaj zajmiemy jeszcze. Wybieramy silnik numer 9 i wybieramy oczywiście gatunek i to będzie RPG po prostu, no i tyle. To będzie Getik, to będzie Getik. Średnia gra, ok, a dla dorosłych.
O, tu wiem. Boże, zapomniałem. Próbuję tak zobaczyć. Czekajcie. Wiedźmin. To będzie Wiedźmin. Dokładnie tak, o to chodziło. <laughs> Grafika tekstowa. Nie, nie robimy grafiki tekstowej do tej gry. Nie. Małe stoisko dalej. Małymi stoiskami dalej możemy. Okej, skoro to będzie RPG, to opowieści i zadania jak najbardziej, zapis, modyfikacji, okej, i osiągnięcia. Silnik trochę zmniejszymy, rozrywka tak samo. Tak. A, muszę pracownika tu dać. Ty tam polecisz. Tutaj już kończy nam się wyszukiwanie pracowników. Design mocno widzę tutaj jest postawiony. Kolego, witaj w ekipie. Teraz tak, złożony algorytm, demo gry. Kurde, ja nie pamiętam jak ja teraz szukałem tego. To po demie gry poszukaj, a ciebie musimy przeszkolić, kolego. Ciebie musimy przeszkolić do tego. Powiększamy ekipę, żeby to jednak się dobrze, wiecie. Co to jest? Hej, z tej strony roll. Tak, zgadzam się. Bądźmy skromni. Okej, i czyli tu nam coś takiego się trafiło. To chyba nie chcemy mieszańca. Tak mi się wydaje, że nie chcemy mieszańca. Raczej pod technologię chcemy polecieć. Czyli portfolio zobaczmy. Chyba pod portfolio będzie lepsze. Kurde, musimy ich na urlop powysyłać, tak mi się wydaje. Okej. Design nam tu się... Okej. Okej. Pan jest świetny z tego, co widzę z designu. Zatrudniamy pana. Czyli złożone algorytmy jednak zostają nam prawdopodobnie. Pana szkolenie oczywiście obowiązuje. Hadesiak, nie no, Hadesiak ma o wiele, wiele, wiele więcej tego. No, dialogi muszą być na wysokim poziomie oczywiście. Sztuczna inteligencja już mniej. Sztuczna inteligencja już mniej. Okej, Wiedźmin, będą beta testy Wiedźmina tutaj. Widzę, no tych fanów nam coraz więcej rośnie, zobaczcie, nie? Coraz więcej ich jest i to jest naprawdę mega. Co roku na rok coraz więcej. Nawet w pierwszej setce nie byliśmy, no ale mówi się trudno, tak?
Fu, tu, pana bierzemy. Panią bierzemy. Okej, mamy achievementa, okej, fajnie. Teraz tak, szkolenia. Wdrażanie personelu, a teraz musimy się spiąć i to nieźle, ponieważ z taką ilością pracowników nasze koszty naprawdę będą wielkie. Udziel wywiadu. Aha. Okej, czyli co? Po prostu udzieliliśmy wywiadu i koniec? Okej. Okej. Teraz tak, to już będzie ostatnia fala. Projektowanie, dźwięki również na jak najwyższym poziomie muszą być. Grafika również musi być, dźwięki już trochę mniej. I teraz tak, ciebie wyślemy do tego, ciebie wyślemy do tego. Okej. I tak twórzcie to. Szefie, ktoś wykradł dane naszej karty kredytowej. 51 tysięcy, tak? Rozumiem, nie milionów. <laughs> W ogóle rozgłos jest wielki. Jeszcze od siebie dajemy reklamę dodatkową, więc myślę, że to będzie coś dużego. 300, dobra, czyli musimy się w miarę sprężać z tym wszystkim. Proszę o, wiecie, jak najwięcej design mocno tutaj podbity, no technologia trochę ucierpiała, ale myślę, że to i tak na spokojnie. Patrzcie, ile punktów nam jeszcze dochodzi od tego. Zakończ, zakończ, bo my niedługo zbankrutujemy przez to. I to będzie lipa. I ktoś chyba kolejny poziom, tak, kolejny poziom niestety. Dobra, minigry i dźwięki, dobra. Teraz tak, bo ja myślę, że wy możecie na urlop pójść, a nawet chcecie. Dobra, no ja to mijam przeważnie, ponieważ no nam to nie jest potrzebne, okej. Pierwsze recenzje. Całkiem nieźle, dobrze, o to chodziło. Chodziło o taką recenzję, o taką grę właśnie, więc ona się dodatkowo sprzeda, dobrze. Plus sama reklama tego, nie? Widzieliście, tam rozgłos mieliśmy chyba 120, więc pff, mózg rozjebany, no i tyle. Ogólnie postaram się mniej przekleństw używać też na materiałach, nie? No to też trzeba wziąć, no ale czasami po prostu no trzeba, ja i tak nie używam ich za dużo. Grafika 150 punktów badań. I w tą grafikę będzie trzeba pójść niestety. A czy niestety albo i stety. To już wiecie, to jest takie, no. Okej. Mhm. Dobra, stwórzmy Sequel stworzymy? Poszukajmy wydawców może. Historia, dowolny gatunek. A ja przecież od was wziąłem ten... Rytm i strategia. Nie, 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 nie. Stworzymy sequel. Stworzymy sequel. Może tego stworzymy. Mortal Kombat. To będzie średniak i to będzie Mortal Kombat 2. Wiem, że tam był Cumbat, ale to będzie Combat. Akcja, wybieramy platformę. Oczywiście to silnik numer 9. Rozpocznij tworzenie. I dobrze, czyli w miarę gra się spodobała. Co to jest? No okej, ale mam nadzieję, że odrobimy się na tym, nie? Przede wszystkim. Na pierwszym poziomie mi się wydaje, że mocno musimy na technologię dać. Okej, dobra. Duże gry mamy już. O, dobra, ale okej, ludziska, w tym odcinku to byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, komentarz i do następnego. Trzymajcie się, no i cześć.